Dobra, zostawiłem trochę, żeby sobie pograło tak na, na wstępie, bo no ten sprzęcik, hmm, mimo że nie jest jakiś basowo potężny, to on ma tak ładne, pełne, czyste brzmienie, że naprawdę, no nie wiem czego słuchać, bo ostatnio yy, takich w podobnej kategorii mam tyle sprzętów, każdy gra trochę inaczej, ale każdy gra świetnie, bo to jest mniej więcej ta sama kategoria co, co E dziewięćdziesiąt, co ten Sharp, yy, znaczy nie Sharp, yy, znaczy no Sharp też Turbo Bass ten lepszy. No to jest wszystko bardzo podobna kategoria wagowa, że tak powiem. Ten Philips D S osiemdziesiąt sześć czternaście i ta Sanwa w domu. To może ma mniej basu nawet i od tego Philipsa, ale tylko troszeczkę. Tak samo od E D A dziewięćdziesiąt. Ten bas nie jest tak głęboki, ale to ma tak ładne, bogate, pełne brzmienie. Takie detaliczne, czyste, takie krystaliczne, że naprawdę świetnie on brzmi. Bardzo mi się podoba. Nawet nie wiem, czy nie wolę jego słuchać z tym ciut mniejszym basem, ale ładniejszym dźwiękiem niż te wszystkie mocniejsze sprzęty, tak jak ten Philips E dziewięćdziesiąt. To po prostu gra bardziej detalicznie. Ono gra świetnie, detalicznie. No nie jest to mocne jak wieża, chociaż jest wielkie jak wieża, ale ma to, ma to swój styl taki niesamowity, takie bardzo bogate ma to brzmienie. Zresztą pewnie jak słychać, mam nadzieję, gra to naprawdę świetnie.
Piękna stereofonia, piękne takie... Chociaż tu, tu są tylko te duże głośniki i nie wiem, czy te są funkcyjne, wysokotonowe. Ale to ma tak ładne, bogate to brzmienie, taki wydźwięk yy, świetny, że naprawdę jest rewelacyjny sprzęcik. Mimo że tutaj działa tylko A U X, magnetofony są do naprawy, radio do przestrojenia, to ja i tak z niego zadowolony jestem. Wcześniej tutaj rozgracone były te mocowania na kolumny. Ja to wszystko sobie dokręciłem, tam uszczelniłem. On się trzyma teraz jak żyleta. Nawet ten bok taki zdarty, kto widział to na pierwszym filmie, było widać, że ta kolumna była cała zdarta, okleina. Ona nadal jest zdarta, o jak widać. Tylko ja to trochę podszlifowałem papierem ściernym i kilka warstw sprayu tam yy, narzuciłem na to. Także no to wygląda już dobrze. On cały już wygląda dobrze, bardzo ładnie. No i co tu dłużej gadać? No powtarzam się z tymi swoimi sprzętami, bo naprawdę mam tyle satysfakcjonujących sprzętów, że aż się nie chce kupować tych nowych, no ale jestem ciekawy tego Panasonica, który przyjdzie, mam nadzieję, że przyjdzie. Czy on będzie w stanie dorównać tej mojej całej czołówce tutaj tych ostatnio pokazywanych sprzętów na moich filmach. No bo moja czołówka to jest w tej chwili właśnie to E dziewięćdziesiąt, ten Philips, Turbo Bass też jest troszeczkę niżej, ale też gra super. No i Sanwa. One są takie no bardzo porównywalne, tyle że się różnią trochę korekcją, trochę głośnością, trochę tam podatnością na bas większą, jak w przypadku Sanwy na przykład. Ale to gra jakoś tak mi się zdaje najbardziej naturalnie, bo ten Philips i Sanwa mają takie trochę dziwne ocieplenie. Oczywiście na AUXie to można wszystko ładnie skorygować. E dziewięćdziesiąt, mimo że jest dosyć mocny, to on gra tak jakoś trochę sztuczniej od tego wszystkiego. A to gra tak super naturalnie. Nie ma zbyt głębokiego basu, ale jest ładny, taki przyjemny jest ten bas. I bardzo ładne, czyste brzmienie, takie naturalne, detaliczne. Dobra, ale jeszcze chwilę posłuchajmy i zawijam się do domu, bo zimno w tym garażu.
I was often wondering I would take my own advice. Too many times I should have thought way more than twice, but you got me. They don't want me. Oh, now I feel, I feel it coming round, I feel it coming round again. And all I see is you when I close my eyes, it's you living inside my head. Now I feel, I feel it coming round, I feel it coming round again. And all I see is you.
Close my eyes, it's you
A jeszcze przede wszystkim yy, to gra bardzo, bardzo stabilnie, głośno i stabilnie. Hmm, nie wiem jak tam ze stabilnością, ale chyba też stabilniej nawet od E D A dziewięćdziesiąt, bo E D dziewięćdziesiąt na większych basach potrafi trochę tak du- dudnić już jak, jak taka trochę dziurawa piłka do kosza. A to, to gra jakoś głośniej i czyściej, po prostu jest stabilniejsze. Świetny jest ten Condor, którego tak no nazywaliście chińskim badziewiem, a on jakościowo jest naprawdę mega wysoko. Fantastyczny jest ten Kondorek, pięknie to to gra. Mi on się strasznie podoba. Niesamowity sprzęt, on gra tak bogato, donośnie, tak czysto, krystalicznie, naprawdę, no świetny. Możecie sobie myśleć co chcecie, ale to jest jeden z moich lepszych sprzętów, który mnie bardzo cieszy i wizualnie jest piękny, i ta masa, ta bryła, to drewno wszędzie, całe, cała obudowa jest z drewna, nawet z tyłu jest zwykła dykta i piękne brzmienie.
Dobra, zmykam, hej. Już w sumie to aż się nie chce od tego odchodzić, bo to tak ładnie gra, tak ładnie dźwięczy.
Baby, I'ma have the best fucking night of my life, and wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. 'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life, and wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. Don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. You know I'm down for whatever tonight. I don't need the finer things in life. No matter where I go, it's a good time. Yeah.
Powiem wam, że jakby nie porównania, to takie odczucia yy, odsłuchowe, słuchając tego, zdaje się, że on gra najładniej, no ale jednak yy, w porównaniu z innymi okazuje się, że no, no inne mają tylko bas ładniejszy, może troszkę inną korekcję, ale wcale nie grają ładniej od tego. Poza tym, że niektóre tylko trochę głębiej schodzą, bo on aż tak bardzo głęboko nie schodzi, ale i tak bas ma świetny, naprawdę jest zadowalający. Taki ładny, bez, bez takiego yy, męczącego dudnienia, ale jest bardzo przyjemny ten bas.
Don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. So I just let it go, let it go. Oh, na na
Dobra, let it go, pora zmykać, hejka.